Pytanie dziewiętnaste, dosyć ciekawe. Które z poniższych stwierdzeń najlepiej opisuje różnicę między testowaniem w oparciu o tablicę decyzyjną a testowaniem gałęzi? No to przede wszystkim co warto zauważyć, testowanie w oparciu o tablicę decyzyjną jest to technika testowania czarnoskrzynkowego bazująca na specyfikacji, która mówi, że mamy różne wartości na wejściu, różne warunki na wejściu, w zależności od kombinacji tych warunków jej system podejmuje akcję na wyjściu. Tutaj mówimy też o logice biznesowej. Natomiast testowanie gałęzi jest techniką białoskrzynkową, która wymaga znajomości przepływu sterowania w przedmiocie testów. Więc, no, więc tutaj, żeby poprawnie odpowiedzieć na to pytanie, w pytaniu w, każ- w każdej z odpowiedzi są po dwa zdania i żeby poprawnie wybrać odpowiedź, oba zdania powinny być prawidłowe. Więc przeanalizujmy sobie każde z tych zdań. W testowaniu w oparciu o tablicę decyzyjną przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie instrukcji decyzyjnych w kodzie. To jest błędne stwierdzenie. Natomiast druga część, w testowaniu gałęzi przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie znajomości przepływu sterowania w przedmiocie testów i to jest poprawne zdanie. Natomiast w odpowiedzi A błędna będzie definicja tablicy decyzyjnej. B. W testowaniu w oparciu o tablicę decyzyjną przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie specyfikacji opisującej logikę biznesową i to jest poprawne stwierdzenie. W przypadku gałęzi przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie przewidywania wystąpień potencjalnych defektów. Nie, tutaj jest błędna. Tutaj um, będzie jakieś, jakaś technika ataku usterek, um, przewidywania wystąpień potencjalnych defektów w kodzie. To nie jest testowanie gałęzi. Więc w tym razem w odpowiedzi B drugie zdanie jest fałszywe. C. W testowaniu w oparciu o tablicę decyzyjną przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie znajomości przepływu sterowania. Nie. Przepływ sterowania dotyczy białoskrzynkowych technik, czyli testowania decyzji, testowania instrukcji, testowania gałęzi. My tutaj na poziomie podstawowym mówimy o testowaniu instrukcji i testowaniu gałęzi. Przepływ sterowania nie dotyczy technik czarnoskrzynkowych, jaką jest tablica decyzyjna. No i znowu też druga część jest błędna. Testowanie gałęzi, przypadki testowe są wyprowadzane na podstawie specyfikacji opisującej logikę biznesową. To również jest błędne. To jest poprawne zdanie dla tablicy decyzyjnej. Czyli w odpowiedzi C oba zdania są błędne. No i odpowiedź D.
W, w testowaniu w oparciu o tablicę decyzyjną przypadki testowe są niezależne od sposobu implementacji oprogramowania i to jest prawda, bo tablica decyzyjna jest techniką czarnoskrzynkową, więc nie wnikamy w strukturę kodu, jak to zostało zaimplementowane. I druga część, w testowaniu gałęzi przypadki testowe można utworzyć dopiero po zaimplementowaniu, zaprojektowaniu i implementowaniu kodu. Tak, no to jest technika białoskrzynkowa testująca kod, który musi być on zaimplementowany, wtedy siadamy i pokrywamy to, ten, ten kod, ten graf przepływu, sterowanie pokrywamy przypadkami testowymi, które powstają w oparciu o testowanie gałęzi. Więc tutaj odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną, zawiera oba zdania prawidłowe, natomiast pozostałe odpowiedzi A, B i C coś miały błędnego. Więc tutaj na pytanie dziewiętnaste poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.